Panu Bogu niech będą dzięki, Deo gratias za tę naszą modlitwę. Drugi raz na sposób taki ogłoszony po czasie, kiedy przebywam w Baranowie, w domu pana ministranta, pana Jakuba, że z tego tytułu, że wcześniej przez zamieszkiwanie tutaj łatwo było zejść i modlić się pod kościołem, co czyniliśmy bardzo systematycznie, regularnie, bo przez kilka lat od czasu wyrzucenia mszy. Od stycznia 2018, liczę od grudnia 2017, teraz z tytułu zamieszkiwania, przebywania, używam sformułowania przebywania w Baranowie kilka razy, kiedy po mszy rannej mieliśmy tu przyjechać. Czas, który tam był w jakiś sposób spędzany na jakichś ważnych rozmowach, sprawiał, że albo byliśmy później, albo jakiś tam raz opuszczony i Panu Bogu dziękować drugi raz w tym miejscu mi, panu ministrantowi, że się Jakubowi Zygarłowskiemu w sprawie wstawił, żeby w święta, niedzielę, w dni wolne, także z myślą o tych, którzy jeżdżą samochodami, parking jest za darmo, jak ktoś liczy pieniądze, pewnie gdzie go znaleźć, ale nie trzeba płacić, żeby tu przybywać na południową godzinę, więc oddajemy Panu Bogu to, co najlepsze, zmaganie o przywrócenie mszy świętej w rycie rzymskim do tego kościoła. Ja oddaję. Ja oddaję ci, którzy się w to pragną włączyć, a potem ksiądz udaje się w miejsce, gdzie przebywa dla złożenia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej.
Dzień dobry, panie doktorze. Dzień dobry, panie profesorze, dzień dobry.
Należałoby tę Najświętszą Ofiarę składać tu pod drzwiami kościoła.
Panie doktorze, mam do pana takie pytanie. Czy będzie pan może dzisiaj oglądał wiadomości?
Raczej działania salezjanów związane z moim mieszkaniem w domu salezjańskim wskazuje, że nie miałoby to długiej przyszłości, raczej powodzenia. Ksiądz, który by stawał do ołtarza, cały czas by miał w głowie, czy już idą do niego, po niego jakieś służby. Pamiętajmy, że w ramach posoborowia istnieje to diabelskie zawiązanie struktur państwowych i kościelnych. Struktury kościelne przestały być cenzorem dla diabelskiego państwa, stają się jego elementem. Dzieje się to wszystko jako realizacja przemiany wiary, przemiany Kościoła Chrystusowego w Kościół Antychrysta. Więc z mojej strony jest tu podziękowanie wobec pana ministranta. I jeszcze raz to zawsze dla reguł rozeznania jest to ważne takie zobaczenie, że decyzje Boże zawsze muszą zostać zaatakowane przez diabła. Decyzja pana ministranta została też zaatakowana tutaj to przez propozycja, bo to nie pan ministrant to ustanawiał, że tu jesteśmy, tylko ksiądz i to z najbliższego grona wiernych, którzy tam codziennie się do Baranowa fatygują w tej chwili. W związku z czym każdy, kto z was chciałby prowadzić życie rodzinne i jakieś, nie powinno go tutaj być, a jest, niektórzy nawet rodzinami, bo małżeństwo. Więc widać, że diabłu się ta nasza modlitwa nie podoba. Pecha ma ten, który się daje na ten sposób sam zwodzić, że mu się wydaje, że pewne rzeczy jak podważa, czy pragnie w nie uderzyć, to że to jest jego, a nie zauważa, skąd to przyszło. No mogło przyjść i od jednego, i drugiego, czyli od człowieka, i od diabła, i razem się zespolić, no ale efekt tego jest taki, że tym bardziej wiem, także z obecności tutaj wiernych, którzy jesteście, każdy bez wyjątku, także te osoby, które właśnie podważały ten sens bycia tutaj o tej godzinie, tutaj są właśnie, więc to tym bardziej są znaki Boże, że ksiądz tu powinien być, wierni powinni być, choćby jeden był, modlitwa jest zaniesiona, jest skuteczna. Możemy liczyć się z tym, że będzie ta stopniowa wierność powodować coraz większe, jak to jeszcze tam, no te wszystkie uczucia takie złości, nienawiści w sercach tych, którzy tam za te drzwi przechodzą i uczestniczą w posoborowych gusłach, czyli nowej mszy, która jest antropocentryczną ucztą, nie ofiarą, w związku z tym, że w kulcie zostaje kult katolicki, który ma za centrum w najwyższym stopniu Boga, jest teocentryczny, kult zamieniony na antropocentryczny, po to jest ten stół i barman czy ksiądz za stołem, to ta przemiana sprawia, że ta liturgia jest satanistyczna, jest demoniczna. Mimo że nie wzywa się imienia diabła, to na nowej mszy uwznieśla, oddaje się chwałę diabłu. I tam chodziliśmy. Teraz słowo do tych czcigodnych wiernych, którzy tutaj też przybywają. Obrazek tu dostałem. Ktoś maszeruje przez całą Polskę. Dobrze, tak. Od razu, żeby wiedzieć tutaj o mnie i o nas. Na skutek różnych zdarzeń, które miały miejsce, ale za księdza ubili. Czy się macie o to modlić? To już zostaje. Do wiary każdy.
Zmagamy się o przywrócenie mszy świętej w rycie rzymskim do tego kościoła, bo przez to chcemy mieć udział, żeby msza święta wróciła do każdego kościoła. Żadnego nie pomijamy i ten może być ostatni, do którego przywrócą. Wszędzie już msza święta przyjdzie, jak do siebie. A tu, bo będą woleli sprzedać, zburzyć. Dlatego proszę wiedzieć, kto się udaje na mszę świętą do Baranowa, są nowe osoby, to miejsce, w którym kapłan przebywa i odprawia mszę, ma odzwierciedlać od strony zewnętrznej, odnosić się do tego miejsca, więc i do bramy, i do tych kolumn. Wiele jest zrobione, wiele jeszcze nie. Pan ministrant, z tego co wiem, dzisiaj nie spał całą noc, bo porządkował biuro, które od dzisiaj to na ogłoszeniach powiem, jest biurem organizacji katolików oszukanych posoborowiem. Nie jest zarejestrowane, ale biuro już jest, więc praktyka idzie przed działaniami prawnymi. Widać mnie naród talmudyczny, że najpierw trzeba tam machinę wprawić w ruch, a później prawną, a później dopiero czyny. Nie wiadomo, nawet nie musi być, mogą być fikcyjne tutaj dzięki zaangażowaniu pana i wielu dusz, które wczoraj pomagały i przez cały tydzień się udało czynić, więc jak ktoś się na mszę świętą udaje, to niech się cieszy, że ma gdzie i że jest miejsce, które wygląda tak, jak wygląda. Miesiąc temu tak nie wyglądało, nie zrobiło się samo, robi się za sprawą dobrych ludzi, więc jak ktoś jest księdzem, to jest i tu, jest tam. Jak jest tu, a nie jest tam, to nie jest księdzem. Jak jest tam, a jest tu, to nie jest księdzem. Jak jest księdzem w dni powszednie, a w niedzielę nie, to nie jest księdzem. Niech bajek nie opowiada. Ja Matce Najświętszej ram nie będę zabierał, ale niech nie wierzy ktoś w słowa, że jest przy księdzu. Nie jest pani, szanowna pani. I ani pani mąż. Pani się oszukuje. Jesteście oszustami, zwykłymi oszustami, uwodzicielami. Gdybyście państwo byli w służbach, to służby by tak działały jak pani i mąż. Chyba że później się ma odwagę stanąć przed ludźmi i przepraszać i pana ministranta, że mu się serce łamie na ten sposób. Jak ktoś nie wie, nie musi wiedzieć. Niech Pan Bóg czcigodnym wiernym błogosławi. Szczęść Boże. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Najświętsze Serce Zbawiciela, niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Katolicki katechizm ludowy i tam całą końcówkę już każdy z nas pewnie by był wyrecytował. Księdza profesora Franciszka Spirago, napisany przed ponad 100 laty, Warszawa Mikołów, przez wydawnictwo Karola Miarki, reprint, z którego korzystam, czytając drugi tom, Marcin Dybowski, wydawnictwo Antyk. Dalsza część, dokończenie o tych zwykłych środkach udoskonalenia, uświęcenia duszy i było o uprzejmości, uprzejmości, uprzejmości. Pan taki uprzejmy, pani taka uprzejma. Jak uprzejmy człowiek by chciał komuś zwrócić uwagę, gdzie ten ktoś głupio robi, jak ktoś głupio robi, to należałoby powiedzieć głupcze albo głupio robisz. Jak chciałby być bardzo uprzejmy i zamienić słowo ty głupcze albo głupio robisz na ty mój kochany głuptasku, to głuptasek może dalej pozostać głuptaskiem, bo mały to skutek przyniesie. Są sytuacje, w których uprzejmość będzie wyglądać tak, że ten, który jest zobowiązany ją okazać, okaże ją, ale ten, kto ją przyjmuje, przyjmie ją jako nieuprzejmość. Uprzejmie pana proszę, pan pójdzie z nami. I cię zabierają na komisariat albo do więzienia. Weź sobie z taką uprzejmością poproś. Uprzejmość, więc warto pamiętać te słowa wczoraj czytane, zakładkę robię. Uprzejmość nie powinna być przesadną, bo wtedy staje się śmieszną. Nie należy nadawać uprzejmości zbytniego znaczenia, bo nie jest ona doskonałością samą. Czy wielu ludzi dziś ma kryterium, że ktoś jest dobry, a ktoś jest miły albo grzeczny. Dzisiaj całe zastępy wokół nas miłych, miłych ludzi. Może być głupców i podłych ludzi, perfidnych, perfidnych ludzi. Podejrzewam, że ksiądz Bielski, który dzisiaj czcigodni wierni widzieli, jak się wobec nas zachowywał w drzwiach kościoła, ma grono ludzi, wobec których wyszczerzy swoje wyrównane na maszynce zęby i się pięknie uśmiecha.
Jak sięga prawą ręką, to nie wyciągnie pałki, tylko cukierka na nim. Masz. Jest uprzejmy. Pewnie tak, dla mamusi jest uprzejmy. Jaka to tam pani w oratorium jestem, czy w tym forcie taka Paulina pewnie, tak? Pani Paulina? Dla pani Pauliny, jeszcze tam Paulinki uprzejmy, jeszcze paru bardzo uprzejmy. To taki uprzejmy ksiądz, bardzo uprzejmy. Ksiądz Dawid Nowak taki uprzejmy, bardzo uprzejmy. Są ludzie, którzy przez ścisłe przestrzeganie zewnętrznych reguł przyzwoitości starają się zamaskować swe błędy i przewrotność. Błędy i przewrotność, bardzo ważne. Uprzejmością zbytnią się przykrywa przewrotność. Ktoś jest fałszywy po prostu, albo tchórzliwy, słaby. Ludzie tacy to groby pobielane. Mówiłem, że już się do wiernych różnie zwracałem, o grobach pobielanych nie mówiłem, a wśród nas dałoby się zaobserwować znamiona zbytniej, zbytniej, zbytniej uprzejmości, za którą nie wiadomo, czy kryje się szczerość. Ludzie tacy to groby pobielane, na pozór piękne, a wewnątrz pełne zgnilizny. Pamiętać należy, że uprzejmość jest tylko środkiem do doskonałości. Dzisiaj słyszymy. Uprzejmość przyczynia się do wyrobienia w człowieku charakteru, powstrzymuje go nieraz od błędów moralnych. Przez nią ćwiczy się człowiek zarazem w pokorze i panowaniu nad sobą. Jakby jakaś z niewiast miała szukać męża, szukać czy zgodzić się, to łatwo by jej się było zgodzić na gbura? Taki jest jakiś taki do tego wulgarny, taki. No to chyba coś by musiało jakieś zagrać, no chucie musiałoby zagrać. No, chce chłopa, to jaki by był, byle by był. Natomiast normalna kobieta będzie szukać właśnie wśród uprzejmych. Pytaj, czy w wielu przypadkach rozwody, które się dzieją, nieszczęśliwe małżeństwa, nie są z tego tytułu, że dały się zwyczajnie zwieść na uprzejmość. Był uprzejmy do momentu nie dostał tego, co chciał. I przed ślubem. Jak dostał przed ślubem to, co chciał, już powód do uprzejmości znikł. Bo on po to jest uprzejmy. Łowi po prostu, zdobywa. Po to jest uprzejmy. I tylko wtedy potrafi być. Jak już dostał to, co, to później ona się dziwi, że jej się przestał być uprzejmy. A gdzie jest powód? Dałaś się zwieść.
W ostatnim, nie ostatnim, ale chyba ze świętego Szczepana, kazaniu księdza Jacka Bałęby jest o tym, żebyśmy mieli oblicze, tam jest to cytat jest ze świętego, no nie, byli nie do zdobycia i ksiądz podaje przez strach, zastraszenie i przez, nie wiecie o co, bo tak niewyraźnie jakiego się kazania odnoszę, ze świętego Szczepana, żebyśmy byli gotowi na prześladowania, przeciwności, które mogą przyjść przez tych, którzy nas będą straszyć albo będą nas kusić pochlebnym słowem, pochlebstwem, pochlebstwem, pochlebstwem. I podaje ksiądz jeszcze i inne. Wczoraj usłyszałem o sobie od niewiasty, a piokłem ciasto, że ksiądz potrafi, że ksiądz się na królewski sposób zachowuje. I się tak rano zastanawiam, czego ona chce. Ksiądz ciasto piecze, ksiądz królewski. Zachowanie królewskie. Czego ona chce? Zostało mi wytłumaczone na sposób tak, jak mi niewiasta tłumaczy. Wytłumaczyła mi, a ja się dalej pytam. Więcej jeszcze się pytam niż wcześniej. Pochlebstwo. Zwłaszcza jeżeli później się okazuje, że jak powiesz jedno słowo, za które ktoś z pokorą powinien zapytać, co ksiądz do mnie mówi, to ja się wtedy odwracam i po prostu z księdzem, znaczy nie z księdzem, nie z księdzem, tylko zrywam i albo w internecie siedzę i tam myszkuję, staję się myszkującym jakimś tam uczestnikiem zmagań o Wroniecką, albo po prostu twardo stop i koniec. Trzeba było wtedy zapytać, co ksiądz do mnie mówi, co ksiądz mi ma do przekazania. No to właśnie. Jak ksiądz tak może mówić? No tak mówi, a jeszcze nie powiedziałem groby kobielane. Na pozór piękne, a wewnątrz pełne zgnilizny. Śmierdzi tam się. Smród. Jak się z powodu księdza ileś dni nie przychodzi na mszę świętą, a potem się księdza epitetami, pochlebstwami próbuje złapać. Po co on? Komu?
A nie ma odniesienia do swoich słów wcześniejszych. Do tego proszę być przygotowani, czcigodni wierni. Panią, która jest sprawcą tego, że są te piękne ramy, są wyzłocone i materiały, będę pytać, bo publicznie się deklarowała, że nie będę tu przychodzić, będę chodzić do Bractwa Świętego Piusa X. Jeżeli pani nie chce tutaj przychodzić, proszę zabierać ramy i materiał. Dlatego, że ksiądz nie będzie czynił na sposób, że osoby nie będzie, ja mam się patrzeć na ramę i obraz i ona będzie czerpać satysfakcję. Mnie tu nie ma, ale rzeczy moje są. A no to proszę bardzo, zabierać. A jeszcze do tego jest świadectwo od męża, ramy nie dla księdza, ramy nie dla księdza. Tak je przyniósł. Ramy nie są dla księdza. Pytam, dla kogo są? Dla wiernych. Dla kaplicy. Proszę bardzo. To już prawie zbór protestancki. Później się ktoś z tych słów próbuje wycofać, ale widać, jaka została chwycona pokusa. Jaka? Że do księdza nie będziemy przychodzić, ale rzeczy nasze mają księdza wiązać.
Warto być Polakiem, ale nie Watykańczykiem.
Mają księdza wiązać nasze pieniądze, pieniądze.
Reklama 2013 rok.